Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Mam nadzieję, że również dołączysz do zabawy i napiszesz w komentarzu, co chciałbyś, chciałabyś zobaczyć w dwudziestym sezonie. Pewnie podpadnę ich fanom, jak coś taczkę posiadam, nie musicie brać. Już było zapowiadane przed zeszłym sezonem, że Kuba i Natalia nie będą ze sobą współpracować. Bardzo chciałbym, aby się to ziściło. U nich najmniej się dzieje, całą robotę robią Olo z Krychą i Olga z Adamem. A u Kuby i Natalii praktycznie nic się nie dzieje poza Antkiem. Chciałbym, żeby Adam został. Nie wyobrażam sobie tego serialu bez niego. Aktor już się pochwalił, że zostaje. Produkcja podała to dalej, więc wątek trochę bez sensu. Fajnie, gdyby w końcu odnalazł się Antek. Nie powiem, czekałem na to przez cały sezon i się nie doczekałem. Taka ciekawostka. W serialu Policjantki i Policjanci też mało co był pokazywany. Nic nie sugeruję, nic nie mówię. Są na kanale ciekawostki o nim i tam nieco więcej dowiesz się, co teraz robi. Gdyby Antek się odnalazł, to chętnie zobaczyłbym odejście Natalii z policji, jak ją broniłem, ponieważ widzowie od dawna mają jej dość. To cóż, po ostatnim sezonie dołączyłem do was i też jej mam dość. Do Kuby pasowałaby Roxana, myślę, że dogadaliby się i może by coś się działo, a przynajmniej byłby jakiś powiew świeżości. Ten wątek chciała jedna z widzek serialu, lecz nie pamiętam która, przepraszam. Olga i Krzysiek zostają parą, moim zdaniem pasowaliby do siebie. Dwa, dziewczyna nie ma szczęścia w miłości, patrz, pan prawnik. A Krzychu to Krzychu porządny człowiek. Babcia Lipskiej też była za, więc ino brać.